No dobra, więc cześć, witajcie. E, Jak widzicie, dzisiaj wszedł patch osiem osiem. To znaczy pewnie wy to będziecie oglądali jutro, czyli w czwartek. Więc ten patch dla was wszedł wczoraj. Mam tutaj, o proszę, bardzo fajną Vk trzydzieści zero dwa M, którą dostałem teraz za posiadanie tego czołgu w garażu. O, oczywiście dodatkowo dostałem miejsce i tu bardzo fajna załoga na sto procent od razu, z czego bardzo się cieszę. Jest to moja pierwsza bitwa w osiem osiem. Yy, nagrywam na żywo, żeby nie było. Jak widać, działko, yy, sto pięćdziesiąt penetracji, sto trzydzieści pięć uszkodzeń. Kunisz to to nie jest, ale no myślę, że to już jest w miarę fajne działko, jak na szósty tier. Myślę, powinno wystarczyć. Jak widać, prosto do Pantery możemy iść i to by było na tyle. Głównie nagrywam ten odcinek dla tych, co nie grali na serwerze testowym, bo jeżeli ktoś grał na serwerze testowym, to na pewno ogarnia, o co chodzi w tym czołgu i tak dalej. Ja nie ogarniam, nie grałem na serwerze testowym. Jak widać, załadowałem sobie jeszcze, y, pociski H E, czyli odłamkowo burzące, na wypadek potrzeby dekapowania, tak? No ale dobra, nie ma co się rozwodzić, jedziemy. To wam wytnę, bo to jest niepotrzebne. Chyba wytnę. Okej, jak widzicie, przy okazji nowa mapa, Cichy Brzeg. Ostatnio grałem ją na kompaniach tutaj z moim nowym klanem B S O W, jak widzicie, teraz do nowego klanu należę. Yy, ale powiem wam tyle. No mapka dosyć ciekawa, ja jeszcze nie gr-, ja grałem już po jej usunięciu z normalnych bitew. O właśnie, i słyszycie to, co mi się bardzo podoba, czyli teksty w języku nacji czołgu. Bardzo mi się to podoba i czekałem na wprowadzenie tego. Już to sobie wyobrażam, jeżdż-, jeżdżąc K W jeden przy hymnie Związku Radzieckiego i do tego jeszcze słyszeć nie prabiło. Ale okej. <clears throat> Więc ja myślę, tam sobie pojadę na górkę. Sobie po kampie. No jak widać, troszkę lepiej chyba opuszcza to działo, mi się zdaje, ta fałka niż te poprzednie. Jest na pewno bardziej mobilniejsza od trzydziestki szóstki. H P ma prawie tyle samo i ten kąt no też chyba jest troszkę lepszy. Zobaczymy, jak będzie dingało.
Oj, nie wiem, czy mam już takie opcje. Nie mam takich opcji. Niestety. No jak widać T trzy cztery. Pewnie zaraz dostanę pestkę i się schowam. Tak prawdopodobnie może być. Ale jakoś się tym nie przejmuję. No, K W jeden S mnie uratował. Od musu strzelania. Jak widać, nawet jeszcze nie mam modów. To jest moja pierwsza bitwa, zaraz, zaraz po ściągnięciu. sto trzydzieści. No okej. Fajnie to brzmi, kurczę, no może nie, nie w języku niemieckim, ale myślę, że to na pewno tak urozmaici tą grę trochę. Ale okej, tu się skampimy. To opuszczanie działa jest, no myślę, dużo fajniejsze jak było. Przynajmniej ja mam takie odczucie. No to działko, zaraz, zaraz jeszcze się trochę wstrzelam. Podejrzewam, że na swoim celowniku też będę inaczej grał, bo na tym celowniku dawno nie grałem.
Wir haben sie böse erwischt.
Działko jest bardzo fajne, szybko strzelne, bo to, to jest działko, które już chyba gdzieś było. Tak mi się przynajmniej zdaje, może poprawione albo coś, ale jak widać, o, zobaczcie. Stoję na gąskach, to znaczy stoję z zepsutymi gąskami, rozwalonym silnikiem, a ten czołg no i tak w miarę fajnie jeździ. Także jest fajnie mobilny. Kurczę, chcę tą bitwę chociaż wygrać, żeby nie było wiochy na YouTubie. Póki co jest pięć do jednego. Dobra, ja tu się cofnąłem. Kawałek, o tu gdzieś sobie. No, to opuszczanie działa daje o sobie znać, ale nie jest tak źle, jak było chyba w fałkach tych poprzednich. O, widać ta sama fałka.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
No ale bokiem stoi to, co się dziwić. Tam jakieś K W jeden S było. Nie wiem, czy coś trafię, czy nie. Nawet nie mam damage panelu. Także nie wiem, ile damage'a zrobiłem. Nie wiem, tam może dwie pestki weszły jakieś. Kurde, dziwna ta minimapka też taka malutka. Jednak kurczę, te mody przyzwyczajają człowieka do dobrego. Ciężko się później gra bez modów. Oj. No ale dobra. <clears throat> Więc wracamy za moment. Ja zobaczę wynik, pokażę go wam. I się jeszcze trochę wypowiem na temat tego czołgu. Dobra. Więc jesteśmy już po bitwie. I tak. Zaraz pokażę wam zarobki, bo sam jeszcze nie zaglądałem. Jak widać, wygraliśmy.
No tutaj nic praktycznie w tej bitwie dużego nie zrobiłem. I to jest bardzo fajne, co mi się podoba. Postęp w realizacji misji. Jak widać, o proszę bardzo. W losowych bitwach bla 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 bla. I pokazuję wam, że zdobyliście siedemset czterdzieści sześć expa na pięćdziesiąt tysięcy. Nie trzeba już sobie zapisywać na karteczce, jak ja to zawsze robiłem. Ale okej, nie o tym my teraz. Wynik drużynowy. No tu nic ciekawego nie było. W połowie byłem, powiedzmy, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć damage'a. No, automatyczna naprawa pojazdu sześć dziewięćset osiemdziesiąt. Myślę, że no to jest trochę dużo jak na piąty tier. No z tego co wiem, to tam K W jeden i tak dalej, czyli czołgi ciężkie. Przepraszam, to jest szósty tier, więc to jest normalna wartość. Okej, <laughs> okay. Mała wpadka. Yy, potencjalne otrzymane tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. No czyli każda pestka chyba weszła. Oddane strzały dwanaście, trafienia bezpośrednie cztery, przebicia trzy. Yy, myślę, że powiedzmy wynik taki jak na pierwszą bitwę bez modów i tak dalej jest słaby. No ale jak widać wyszedłem na plus, tak? Z szóstym tierem ciężko nie wyjść na plus. No, także tak to wygląda. Misja na pierwszego września też, jak widać, fajna. Specjalna runda interaktywna, co tu nam daje? I właśnie te, te misje bardzo mi się podobają. To jest jak dla mnie jeden z najfajniejszych przełomowych patchów, które naprawdę dużo wprowadzają. Czyli tak, y, do plusów, bo ja ogólnie z tego zrobię taki przegląd, y, patcha osiem osiem. Po wprowadzeniu patcha dodałbym trzy rzeczy. Po pierwsze, y, no bardzo ciekawy ten czołg i fajna promocja, bo jeżeli mieliście V K trzydzieści zero jeden H, dostawaliście miejsce w garażu. Ten czołg, czyli V K trzydzieści zero dwa M, ja w nim załogę na sto procent najprawdopodobniej. Nie wiem, czy to u mnie tak, czy u wszystkich, ale no bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Tym sposobem można w jakiś, w jakiś tam sobie sposób tak zdobyć to miejsce w garażu bez płacenia. Yy, tak. Drugą fajną rzeczą, ten właśnie panel bis-, misji. Też bardzo mi się podoba. Yy, trzecią rzeczą, yy, dźwięki. Czekajcie, tak wam to pokażę. Ustawienia, dźwięk. Komunikaty głosowe w bitwie, narodowe.
Враг горит. Пробитие.
Prabitie. No, także widzicie, fajnie to brzmi. Tak troszkę bardziej można się wczuć w tą grę, tak poprawia trochę feeling, przynajmniej jak dla mnie. Nie wiem jak dla was. No i tu jest jeszcze taka linia.
W nerfy i tak dalej nie będę wchodził, ale tu proszę bardzo. Teraz od... czekajcie. Od T trzydzieści cztery tu A czterdzieści trzy, A czterdzieści cztery, obiekt czterysta szesnaście. Później wchodzimy na starą linię T pięćdziesiąt cztery i obiekt sto czterdzieści, tak? Czyli czołg nowy, dziesiątego tieru, med. Jak widać działko dwieście sześćdziesiąt cztery penetracji, trzysta dwadzieścia damage'a, dziewięć dziewięć szybkostrzelności, to jest około siedem i pół sekundy. siedem, około siedmiu sekund jakoś. No dobra. Więc jako tako przegląd z patcha osiem osiem ode mnie macie. A teraz ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie. Cześć!